Archaniołowie, tu Joanna, tu Joanna, nie słyszę was.
Ty, ona jest chyba na prochach.
Z prochu powstałeś, w proch się obrócisz.
Za mną, tchórze! Na co czekacie?
Czy ona sobie przypadkiem za dużo nie wyobraża?
Joanno, czy przyznajesz się do czarów, za pomocą których odparłaś obce wojska?
Joanno, czy przyznajesz, że głosy, które słyszysz, są głosami szatana?
Czy przyznajesz, że jesteś czarownicą, która głosi się tylko wysłanniczką Boga?
Joanno, czy przyznajesz, że utrzymywałaś stosunki cielesne z diabłem?
Jeśli się przyznasz, będzie to dowodem twej winy.
Jeśli się nie przyznasz, będzie to dowodem twej winy.
Jestem niewinna. Słyszałam głosy. Co nas czeka, nie wie nikt. Będzie to, co miało być, pan ma swój plan. Dziura ozonowa,
Pan ma swój plan.
bomba atomowa,
Pan ma swój plan.
w radiu disco polo,
Pan ma swój plan.
Jackson zmienia kolor,
Pan ma swój plan.
Panie nasz, Panie nasz, czemu jest na świecie tyle zła?
Panie nasz, Panie nasz, Panie nasz, Panie nasz.
Bez Kolumba!
Bez Kolumba!
Bez Kolumba! Nie byłoby!
Kukurydzy, Indian,
Indian Coca-Coli!
Hamburgerów, myszki Miki, West Side Story, Andy'ego Warhola,
Las Vegas Kowbojów!
Sinatry, hip-hopu,
Viagry i baseballu. Marilyn Monroe, McDonalda, Toma Waitsa, Gwiezdnych Wojen, kina akcji oraz Ace'a,
hot dogów, surfingu,
Sylwestra Stallona!
Kartofli, Mustangów, Michaela Jacksona, Statuy Wolności,
King Konga, Reagana,
Koczaka Cornflakesów!
Playboya,
Batmana! Pameli Anderson!
Alcatraz dolarów,
Moniki Lewinsky, wręczenia Oscarów, Rocka, swinga, gospel, rapa, nawet bluesa. Słowem Stanów Ameryki, czyli czyli U S A A A A. Stąd.
Tatusiu, tatusiu, a teraz będę żabką!
Żabką nie, tam już nie dają na zeszyt.
Ojej.